Jak szybko skonfigurować centralę alarmową Satel Integra? Chodź, pokażę Ci, jakie to proste. Dzień dobry, dzień dobry. Ja nazywam się Marcin Bilski i witam Cię w kolejnym odcinku serii Zrób To Sam poświęconej systemom alarmowym. Dzisiaj pokażę Ci, jak łatwo skonfigurować cały system alarmowy oparty o centralę, o centralę alarmową Satel Integra. Przed sobą na stole mam już złożony cały prosty system alarmowy. Mamy tutaj centralę Satel Integra sześćdziesiąt cztery, mamy manipulator, mamy sygnalizator, jedną, drugą czujkę ruchu, kontaktron oraz czujkę dymu i temperatury. Do wyjścia pierwszego podłączony jest optyka sygnalizatora, do wyjścia drugiego akustyka sygnalizatora. Wyjście trzecie posłuży nam jako zasilanie wszystkich czujek. Plus K P D, D T M, C K M oraz C O M podłączony mamy tutaj manipulator. Wyjś-, wejście Z jeden to pierwsza czujka ruchu, Z dwa druga czujka ruchu, Z trzy czujkę kontaktron, czyli czujka magnetyczna, Z cztery to nasza czujka dymu oraz Z piętnaście to sabotaż, y, sygnalizatora i Z szesnaście sabotaż, mm, obudowy centrali alarmowej. Wszystkie urządzenia są już ze sobą połączone, a jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, to zachęcam Cię bardzo do obejrzenia poprzednich odcinków tej serii. Masz tam naprawdę ogrom wiedzy. Zachęcam Cię oczywiście do zostawienia łapki w górę, to na pewno mi pomoże, oraz do zasubskrybowania tego kanału, bo znajdziesz tutaj naprawdę bardzo dużo wiedzy na temat systemów alarmowych. Jeszcze jedna istotna informacja, zanim zaczniemy to wspólnie konfigurować, chcę, żebyś wiedział, że wyresetowałem cały ten system, czyli wszystkie identyfikatory, wszystkie piny będą dokładnie takie, jakbyś w-, kupił te urządzenia od dostawcy i dopiero co je połączył. Dobra, lecimy z tematem. Na samym początku połączę laptopa z centralą alarmową. Dzisiaj chcę pokazać, jak proste i szybkie może być skonfigurowanie tej centrali, dlatego też film nie może być za długi, więc nie będę powtarzał, y, tego, o czym mówiłem w poprzednich odcinkach. Jeżeli nie będziesz wiedział, w jaki sposób połączyć laptopa z centralą za pomocą specjalnego kabla, czy jak uruchomić aplikację DloadX, czy jak się po niej poruszać, na pewno mówiłem o tym w poprzednich odcinkach, więc zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji i obejrzenia poprzednich odcinków. Masz tam naprawdę kopalnię wiedzy. Dobra, przenosimy się do mojego laptopa i działamy. Uruchamiamy program DloadX. Teraz należy podać hasło, które było wybierane wcześniej. Jeżeli go nie ustawiałeś, to wystarczy, że naciśniesz Enter. Następnie przechodzę do połączenia i konfiguracja po to, aby wybrać odpowiedni port C O M, za pomocą którego centrala będzie się porozumiewać z komputerem. Za pomocą ikonki po prawej stronie otwieram port C O M i dostaję komunikat o poprawnym połączeniu się z centralą alarmową.
Nadaję nazwę temu systemowi alarmowemu i poniżej zaznaczam checkbox odczytaj dane z centrali. Jak widzisz, już na tym etapie mogę zrobić identyfikację manipulatorów, ale nie będę tego klikał, bo chcę zrobić krok po kroku, tak żebyś dokładnie wiedział, co się dzieje. Klikam OK i pobierane są wszystkie dane z centrali. Konfigurując, będziemy przemieszczać się w menu od lewej do prawej. Zaczynamy od struktury. W zakładce System nadam jakąś przyjazną nazwę mojej jedynej strefie. Ważne, aby strefa była załączana hasłem, a nie na przykład sterowana za pomocą timera. I ustawiam też jedną z ważniejszych rzeczy, czyli czas na wyjście ze strefy. Po uzbrojeniu alarmu w tym czasie będziemy musieli opuścić budynek. No i pięknie. Przechodzimy do zakładki Sprzęt, klikamy na manipulatory i rozpoczniemy identyfikację manipulatorów za pomocą tego wielkiego guzika. Na koniec system powiadomi nas o wykrytym sprzęcie i możemy przejść do jego konfiguracji. Klikam OK i w zakładce Sprzęt klikamy na manipulatory. Pojawia nam się sporo opcji, możemy nadać mu nazwę, możemy wybrać format daty, a także rodzaj podświetlenia i wiele różnych opcji, z którymi możesz się zapoznać w wolnej chwili, ale na potrzeby naszego prostego systemu alarmowego nie będziemy tutaj nic zmieniać, poza jedną rzeczą. Aby sygnalizator nie drażnił dźwiękiem za każdym razem, gdy jakakolwiek czujka wykryje ruch, odznaczam wszystkie wejścia w polu sygnalizuję gong z wejść. Przechodzimy do kolejnej ikonki w menu, czyli opcje. Mamy tutaj okno z wieloma zakładkami i wieloma opcjami do zaznaczenia bądź zmiany. Zdecydowaną większość zostawimy bez zmian, skupimy się tylko na niektórych. Przejdę do zakładki pozostałe i zabronię używania prostych haseł. Nie chcę też, żeby system informował mnie o konieczności zmiany hasła. Domyślne ustawienia użytkowników również pozostawiam bez zmian i przechodzę do zakładki serwis. Tutaj ważne, aby ustawić własne hasło serwisanta. Sygnalizację dźwiękową trybu serwisowego pozostawiam odznaczoną i jeżeli jesteś zapominalski, ustaw ukrywanie trybu serwisowego po sześćdziesięciu sekundach. Resztę opcji możesz pozostawić bez zmian. A teraz przechodzimy do konfiguracji wejść. Trzy najważniejsze parametry, na których musimy się skupić, to nazwa wejścia, typ linii oraz typ reakcji. Przy nadawaniu nazwy warto wybrać taką, aby jasno wskazywała na miejsce, w którym znajduje się dana czujka. Może to być nazwa pomieszczenia albo nazwa charakterystycznego obiektu, który obserwuje. Czujka podłączona do wejścia pierwszego będzie czujką wejściowo-wyjściową, co oznacza, że kiedy wejdziemy do budynku, będzie to pierwsza czujka, która wykryje ruch. I ta właśnie czujka da nam określony czas na rozbrojenie alarmu. Jeśli nie zmieścimy się w tym czasie, centrala uruchomi alarm. I ten właśnie czas deklarujemy w kolumnie czas na wejście. W naszym prostym systemie ustawiamy go tylko dla czujki podłączonej do wejścia pierwszego. Wszystkie inne czujki będą czujkami natychmiastowymi, co oznacza, że mają wywołać alarm natychmiast po wykryciu ruchu bądź pożaru, jeżeli mowa o czujce dymu i temperatury. Kolejny typ reakcji, jakiego będziemy używać, to typ sabotażowy, i stosować go będziemy dla czujników otwarcia obudowy centrali alarmowej i sygnalizatora. Ostatnim typem reakcji będzie czujka pożarowa. Symbol dwadzieścia cztery H, jaki widzisz przy czujce pożarowej, jak i sabotażowej, oznacza, że alarm z tych wejść będzie zawsze głośny i pojawi się nawet, gdy alarm nie będzie uzbrojony. Wprowadziliśmy już trochę zmian, więc na wszelki wypadek co jakiś czas zrobię ten zapis do centrali, tak aby niczego nie stracić w najgłupszym momencie. W tym celu klikam guzik zapis do centrali. Po zapisie zniknęło czerwone zaznaczenie zmian, jakie nanieśliśmy. Kolejny krok to konfiguracja wyjść. Kolumny, które interesują Cię najbardziej, to nazwa wyjścia i typ wyjścia. Jak pokazywałem na początku, do wyjścia pierwszego i drugiego podłączaliśmy sygnalizator, kolejno optykę i akustykę, a wyjście trzecie posłuży nam jako zasilanie wszystkich czujników. Chcemy, aby sygnalizator uruchamiał się w chwili, gdy centrala uruchomi alarm włamaniowy bądź pożarowy. Dla wyjść sygnalizatora ustawimy też czas zadziałania. Nie chcemy, aby wył w nieskończoność, więc wystarczą dwie minuty wycia, a sygnalizację optyczną, czyli światłem, ustawmy na dwadzieścia minut. Jeszcze tylko dezaktywuję wyjście numer cztery i ponownie zapisujemy dane do centrali. Kolejną niezbędną rzeczą do skonfigurowania są użytkownicy. U dołu okna zaznacz checkbox Pokaż hasła i na sam początek zmień hasło administratora, tak aby nie pozostało domyślne. Teraz dodamy użytkowników. W tym celu kliknij guzik Dodaj użytkowników. W polu hasło zaznaczę opcję Wygeneruj losowo, bo jest to dla mnie najszybszy sposób na wymyślenie hasła użytkownika. Klikam OK, nowy użytkownik z wygenerowanym hasłem jest już na liście, pozostaje mi nadać mu jakąś nazwę. Po tym kroku też wysyłam dane do centrali. Warto jest kliknąć w ikonę Programowanie zegara po to, aby zsynchronizować datę i godzinę centrali z datą i godziną z komputera. Ostatnią czynnością będzie przepisanie danych z pamięci podręcznej ulotnej do nieulotnej pamięci flash, tak aby centrala zapamiętała nasze ustawienia nawet po jej ponownym uruchomieniu. Właśnie zapisaliśmy dane do centrali, do pamięci flash. Aby upewnić się, że wszystko jest ok, sprawdźmy awarię systemu. Od razu widać, że coś jest nie tak. Mamy zgłoszoną jedną awarię, przeciążenie lub brak obciążenia wyjścia out cztery. I to się zgadza, dlatego teraz biorę ten rezystorek, który włożę w wyjście out cztery po to, aby wyjście było obciążone. Ten oto rezystor przykręcam do auta czwórki.
Upewniam się, czy na pewno dobrze siedzi. Jest ok. Jak widzisz, awaria się zmieniła. Teraz jest to pamięć awarii, którą mogę skasować. I mamy pięknie funkcjonujący system alarmowy. Na koniec warto zapisać konfigurację na dysku komputera. Ok, teraz zrobimy sobie mały test. Włączymy tutaj stan wejść. Powoli naruszają się czujki. Wyjście szesnaste mamy naruszone. Jest to wyjście sabotażowe. Zaimituję teraz zamknięcie obudowy, naciskając ten styk sabotażowy. Widzisz? Alarm zniknął, tak? Czyli działa. Kolejnym testem będzie czujka podłączona do wyjścia, wejścia numer jeden. Gdy ją naruszę, widzisz, działa. To jest czujka numer dwa. Specjalnie zostawiłem diody L E D włączone po to, aby było widać. Tak, czujka się uruchamia, co jest też zasygnalizowane na podglądzie stanu wejść. Możemy zasymulować też kontaktron, kiedy go odsunę. Wejście numer trzecie, numer trzy jest naruszone. Menu użytkownika, gdzie na przykład mogę zmienić sobie hasło. Sprawdźmy, czy działa hasło administratora, tak jak zmienialiśmy, cztery dwójki. Wszystko działa. Możemy dać dostęp serwisu. Teraz włączony jest dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli stały dostęp serwisu. Sprawdźmy, czy działa serwisant po zmianie hasła. Działa. Możemy wejść do trybu serwisowego. Symulacja styku sabotażowego. No. Już lekkie uchylenie spowodowało pojawienie się sabotażu. Kiedy go zamknę, sabotaż znika. Na dzisiaj to wszystko. Wiesz już, w jaki sposób skonfigurować centralę alarmową Satel Integra i wiesz, że jest to bardzo proste. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że jest to bardzo prosty system alarmowy, ale tak naprawdę jeżeli będziesz miał więcej takich samych elementów, jest to kopiowanie tych samych kroków. Oczywiście jest jeszcze ogrom do powiedzenia. Możesz tutaj dodać automatykę, możesz tutaj dodać kolejne moduły rozszerzeń, takie jak moduły T H M-owe, czy moduły rozszerzeń wejść, czy sterowanie roletami. I o tym wszystkim będę opowiadał w kolejnych odcinkach, do których już teraz Cię serdecznie zapraszam. Pamiętaj o tym, żeby zostawić łapkę w górę, o tym, aby zasubskrybować ten kanał, aby nie uciekły Ci kolejne odcinki. Pamiętaj też, że na dole w opisie do tego odcinka masz link, dzięki któremu będziesz mógł pobrać materiały, jakie przygotowuję do każdego odcinka w formie P D F. Możesz je ściągnąć na swój komputer, drukować i mieć zawsze przy sobie. I koniecznie zobacz, co przygotowałem dla Ciebie w tym odcinku, bo ten temat na pewno Ci się spodoba. Do zobaczenia następnym razem. Siema, nara, pa!